Cześć, witam was serdecznie w kolejnym materiale wideo na moim kanale z cyklu Zagrajmy sobie w Far Cry Primal i dzisiaj chciałbym sobie wykonać tutaj zadania, w pierwszej kolejności oczywiście, które dostałem właśnie wraz z edycją kolekcjonerską. Bo one są to jakieś misje, w których dostaje się dosyć dużo punktów doświadczenia. Zaraz sprawdzimy, jak to wygląda i o co w tym chodzi, tak więc aktywujmy to.
Takari, Suna, Mishayu aluti fadata. Bal, bal, pafital, urusu. Kwai kwashraba. Shayu nawa, sadada. Saif, naba suhayayata. Shunta, guar buhata. Ha ha. Nai, tiyi bal bal.
U miyi pafitaldaf, quai bal bal, tu sapashmas.
Tishayu sakwatakar. Ma, ais pafeta. Natasalwa magam.
Mam nadzieję, że nie pakuje się w jakieś kłopoty. Ale do tej pory te wizje były łatwe, bardzo łatwe do wykonania, więc jeśli to będzie jakaś kolejna wizja, no to myślę, że też problemu raczej z tym nie powinno być. Zwierzęcy pojedynek, o proszę. Mamy, jak widzicie, teren zimowy. Zwróćcie uwagę, że też pasek tutaj zdrowia jest zdecydowanie większy. Mamy odszukać zabójców mamuta. Walka... Co to jest? To też bez dwóch zdań jest jakaś kolejna wizja. No właśnie. Znikające zwierzęta. Duch nosorożca. <laughs> Dobre. Fajnie, że mamy taką możliwość. L2 wezwanie. R2 atakuj. Okej, dobra.
O, dobra. Skoro nosorożec tutaj przebiegł i miał problem, to my też możemy go mieć. Lepiej tak bokiem tu przejść. Lecimy dalej. A, teraz dwa. One chyba tutaj będą mnie prowokowały, żeby wejść w ten lód i się wpierniczyć w niego. O, czekajcie, bo mam kurde mało paska zdrowia. Dobra, jeden leży. Widzicie? Jednak tutaj są problemy z tym i tam nie można za bardzo wchodzić. Można też je ewentualnie tam wrzucić, nie? Też jakaś opcja jest, tylko czekajcie, uciekniemy. Żeby tutaj się nam zdrowie zregenerowało i fajnie by było, gdybyśmy byli tymi uderzającymi. Uwaga! Wrzucę go, czy nie wrzucę? Dobra, wrzuciłem, ale chyba tu jest płytko, wydaje mi się. Dobra, nie chcę tego <laughs> sprawdzić, nie chcę tego sprawdzić. Dobra. Lecimy dalej. Powiem wam, że to jest też strasznie ślizgo. Trzeba uważać. Wolę się nie nadziać na ten jego róg. Tam się kurde jeden nosorożec wpierniczył. No powiem tak, ludzi jest zdecydowanie łatwiej pokonywać, ale też nie ma jakiegoś większego problemu tutaj z tymi. Dobra. To by chyba było tyle. Dobra, tu mamy jednego, tam mamy jeszcze jakiegoś. Czemu one tak tutaj w przepaść próbują wpaść? Jakaś prowokacja czy co? Czekajcie, muszę odskoczyć im znowu. Dosyć <laughs> dziwnie tym mamutem tu mi zarzuca. Dobra.
Jeszcze jakieś? Kurde, naprawdę. Zobaczcie, jak mi im <laughs> zarzuca. Patrzcie to, jak się kręcę wokoło. Dobra, koniec zabawy. Pokonany. Dobra, rozwaleni wszyscy. Czy taki bardziej powiedziałbym, że jest to taki troszeczkę tryb hordy, gdzie nawalają na nas w dużych ilościach przeciwnicy. Aż pewnie w finale będziemy musieli powalczyć z ich najcięższą wersją. No dobra, lecimy z nimi. Cały czas tutaj odnoszę, powiem wam, wrażenie, jakbym jeździł w jakiejś grze autem i wpadał w poślizg. Takie wrażenie można odnieść, grając tutaj mamutem w zimowych terenach. Strasznie zarzuca. Nawet drifty można nim robić. Wydaje mi się, że najlepiej by było ich atakować jakoś bokiem, bo jak one się przewracają na bok, to wtedy widzę, że to jest tutaj skuteczne. Widzicie? Okej, pokonany wszyscy. A gdzie tam jeszcze? Kolejna dostawa widzę. To bardziej jest taka misja właśnie typu horda, żeby sprawdzić swoje umiejętności, pobawić się. Nie jest to nic raczej takiego fabularnego. Mówię, to dodawali chyba nawet nie tylko do edycji kolekcjonerskiej, chyba do każdej gry było to dodawane, tak więc pewnie jak kupicie sobie sami grę, to też taka opcja będzie, abyście sobie mogli w tę misję tutaj pograć.
Zregeneruję teraz zdrowie, wiecie? Znaczy pasek zdrowia i teraz będę ich ponownie atakował. Dobra, jeden. Jeszcze dwóch. Ej, czemu ginę prawie? Co się stało? Bo jak w ten gejzer wpadnę, to wydaje mi się, że wtedy tracę sporo zdrowia, więc czekajcie. Niech mi się tutaj zdrowie zregeneruje. Dobra, pokonany. Jeszcze kolejny. Teraz duch nosorożca. Czekajcie, ja tutaj postaram się uciec, żeby mi się kurde zdrowie zregenerowało. Nie spodziewałem się, że z szefem teraz będziemy mieć do czynienia. A kurde, skubany znika nam tutaj. Gdzie on jest teraz? Powiedzcie mi. A, czyli będzie oszukiwał nas niestety. Będzie się odradzał pewnie w takich miejscach, gdzie... Dobra, lecimy na niego. Taranem go! Tak specjalnie ciężko go nie jest pokonać. Widzę, że mu pomału to HP ubywa. Dobra, lecimy. Tutaj jak walki rycerzy, <laughs> tak to wygląda. No, ale oberwał teraz nieźle. Nawrót zrobimy i myślę, że... Pięknie! Tak myślałem, że go się tutaj uda teraz pokonać. Jak weźmiemy taki troszkę większy rozbieg. No i pokonany. Ile ta zabawa była warta punktów doświadczenia, to zaraz się pewnie dowiemy.
Też nie będę tych wszystkich trzech misji wykonywał od razu, tak jedna po drugiej, tylko sobie raz na jakiś czas ją tutaj odpalę. Zwierzęcy pojedynek ukończono. Miałem informację, za to jest dużo punktów doświadczenia, ale co oznacza dużo? Dla mnie dużo oznacza, nie wiem, 5000 na przykład. <laughs> Przydałoby się, a znając życie będzie 1000. Tylko. Okej, ale dzięki temu jakoś tych chyba punktów sporo nie wpadło. Mamy 3 punkty do wykorzystania i raczej lipa, nic z tym nie zrobię. Chciałbym ten pasek sobie zwiększyć. Gdybym ten pasek sobie zwiększył, to ja już mógłbym gdzieś tam udać się na walkę właśnie z tymi... A, możemy porozmawiać z Urkim. Ponownie. Dobra, to idziemy do niego, jak możemy z nim pogadać. Bo tutaj tych misji niestety nie wykonam. Te, które tutaj widzicie, to są na chwilę obecną jakby zatrzymane, nie da się tutaj nic zrobić. Kolejny raz nie będę tutaj walczył z nosorożcami, bo tam jeszcze są dwie misje, ale udamy się tutaj i pogadamy sobie z Urkim. Bo jak pamiętacie, <laughs> skoczył on praktycznie jak kurczę asasyn w ten stok siana. Jestem ciekaw, co tutaj z nim się stało. Jaki teraz ma kolejny szalony pomysł. A może będzie miał dla nas jakieś zadanie do wykonania. Sprawdźmy. Tym razem już, jak widzicie, wcześniej był tam, nie? A teraz tutaj widzę, że z drugiej strony. W ogóle ten mój niedźwiedź cały czas tutaj będzie tak latał z tymi... Czekajcie, ja wam to pokażę, bo to nie za bardzo widać. Zobaczcie, on cały czas ma wbite <laughs> dosłownie moje strzały. Dosyć to dziwnie wygląda. Nie spodziewałem się, tak ciągle będzie z tymi strzałami biegał. Dobra. Bijamy do Urkiego. Pomóż Urkiemu obronić się przed Udam. 750 punktów. Dobra, bierzemy. Czemu by nie?
Urki!
Ash Urki Udam Pash. Urki Udam Malmasha.
Udam Urki Karsa.
Oh, Longta! Longta!
A, będzie bolało.
Oh! Woo! Oh! Budakwala, Urki, Sawhata. Oh.
Tikauti Udam Guarui. Balmashta. Nashashwebal.
Ooh, mana. Nashash wabao. Yeah, Nashash wabao. Urki shash wa county dausa. Ushash, Urki yihuada. Yeah, Shasher Kihiwada, Shash County Dahamas, Hafu Pausong Waru Shanchi. Woo-hoo-hoo! Go!
Powiem wam, że nie jestem pewien, czy ta tutaj <laughs> skóra jest mu potrzebna, bo patrząc na niego, to odnoszę wrażenie, że on nie zna pojęcia ból. Dobra, lecimy na dół. Znajdź specjalne kamienie Urkiego. No dobra. Ej, no nie właź z powrotem, tylko spadaj na dół. W ogóle też sprawdzimy sobie przy okazji, jak będzie w ogóle okazja, jak ten niedźwiedź tutaj sobie poradzi z przeciwnikami. O, bierzemy czerwone liście. One nam się przydadzą do... O, proszę, mamy tutaj, niech walczy z nim. Zobaczymy, jak sobie poradzi z nosorożcem. No dobra, poradził sobie. Ale spodziewałem się czegoś, kurczę, więcej. No, wydaje mi się cały czas, że ten tygrys szablozębny jest zdecydowanie lepszy. Najlepszy. Taka jest moja opinia na chwilę obecną. Czy mi się wydaje, że te kamienie specjalne Urkiego będą w jakiejś wodzie? Co my tu mamy? Czekajcie, wyślemy sowę, bo tu jest jakiś obóz, który trzeba przejąć. Dobra. Tutaj wezwiemy niedźwiedzia. Oj, będzie miał trudną drogę, bo zobaczcie, gdzie ja jestem. Jestem tutaj, on nawet się nie kwapi do tego, żeby tam gdzieś pójść. Trzeba będzie zejść tędy. No dobra, to słuchajcie. Zróbmy tak, tego pokonamy, żeby nie wezwał posiłków dodatkowych. A ja idę tędy, bo widzę, że mój niedźwiedź nie bardzo się kwapi do tego, żeby mi pomóc. Ugasimy to, żeby nikt nas nie zobaczył. No, człowieka to na raz zabije taki niedźwiadek. Ciężko go nazwać niedźwiadkiem. Ba za duży na to. Ale zobaczymy, jak z tym będzie tutaj sobie radził, bo to jest przeciwnik bardzo ciężki do pokonania przez większość zwierzaków. Zobaczymy, czy da z nim radę. Ja mu tu trochę pomogę.
Dobra, pokonany. Z moją pomocą oczywiście. Palimy im chałupę, cała spalona. Dobra, idziemy mu pomóc, bo nie chcę, żeby ten niedźwiadek zginął. Nie mam tych czerwonych liści, kurde, musiałbym gdzieś tam potem pójść pozbierać. A więc ja idę mu tutaj pomóc.
Tushi.
Tytan mnie nie zauważył nawet, <laughs> strzelajcie to. Walniemy go tutaj w pacjendę. No nie żartujcie, że mi tutaj wszedł niedźwiedź. Dobra. Ale na szczęście się zrekompensował. Tu ktoś jeszcze jest. Nie Sakui, tylko zaraz zostaniesz... No nie Sakui, poczekaj. Dobra. Dobra, załatwiony. Tutaj coś jeszcze mamy. No nie wypada kobiety bić, ale no cóż. Nie jest po przeciwnej stronie. Chociaż jak to mówią, kobieta zmienna jest, nie? Więc... Okej, 3 kamienie potrzebujemy Urkiego. Tu był jeden. Idziemy poszukać kolejnych. Tu nie ma. A, bo one też mogą być gdzieś tutaj, nie? Na górze. Tutaj coś jest. Dobra, kolejny. I jeszcze jeden jest nam potrzebny. One będą się świeciły na czerwono, tak więc łatwo je będzie znaleźć. Tutaj coś jest. Dobra, mamy wszystko. Specjalne kamienie znalezione. Ja to jeszcze widziałem gdzieś. To było gdzieś tutaj. O właśnie, weźmiemy tutaj sobie Aj, kurczę. Moja sakwa jest już pełna. No nic. Bez dwóch zdań przed kolejnym odcinkiem, zanim rozegram sobie kolejny odcinek, będę musiał sporo gdzieś tam poza YouTube'em tych swoich surowców pozbierać, aby móc właśnie stworzyć większą sakwę, aby też przy okazji zdobyć troszeczkę więcej punktów doświadczenia, więc może zrobię nawet jakiegoś streama, słuchajcie, na streamie bym sobie to wszystko porobił i przy okazji z wami pogadał. Tak więc te surowce fajnie by było wybudować sobie jakieś nowe narzędzia do walki, żeby było łatwiej, przyjemniej, żeby wszystko szybciej szło. Ale najpierw damy te kamienie Urkiemu, zobaczymy, jak on tutaj sobie tą całą zbroję stworzy. Ale czasami fajnie, jak są takie zabawne gdzieś postacie w grach, troszeczkę jesteśmy w stanie się przy nich pośmiać, zrelaksować, aby potem iść na jakąś ciężką walkę. A czekają nas naprawdę konkretne walki z tego, co pisaliście w tych fortach. I chyba też właśnie, nie wiem, czy dobrze zrozumiałem, jak mi pisaliście, że są tak jakby walki finałowe już w grze. O, małpki. Mogę wziąć skórę z małpy? Czekajcie. A dobra, kurde, małpy są takie słodkie, nie będę ich atakował.
Oh, Gorshta. Gorshta Budakwala. Oh, oh. Urki Shesh Kauti Daha. Urki Shesh Kauti Daha. Urki Yimena. Urki Yimena. Uguama. Uguama Budakwala.
Rzuć Urkiego włócznią.
Shesh Kauti Guarshu. Bao Bao.
Przecież to będzie samobójstwo. Znaczy samobójstwo, to będzie, kurde, moja wina w ogóle, jak go zabiję, ale samobójstwo z tego względu, że sam tego chcę.
Urki Guaru Yaha. Urki Chimcha.
Żyjesz, chłopie? <laughs> On nadal ma ten kask. Nadal cały czas ten sam kask z tą rybą, którą na niego upolowaliśmy. Kurde, niestety chyba to jest już... Chociaż nie, bo to się jeszcze odzywa. Wcześniej też myślałem, że zginął, jak skakał niczym asasyn, a się okazało, że jednak Przeżył. Słuchajcie, jeden z moich widzów powiedział mi o bardzo fajnym easter eggu w Far Cry'u, więc chciałbym wam go na swoim kanale zaprezentować. Tak więc słuchajcie, za chwilkę do was dołączę i pokażę wam naprawdę genialną, genialną ciekawostkę. No dobra, obiecałem wam pokazać easter egga, tak więc jesteśmy na miejscu. Zobaczcie, mamy tutaj taki stawik, niby zwykły stawik. Jest to dokładnie w tym miejscu, tu jest nasza siedziba, nasza wioska, tutaj mamy ten właśnie staw, musielibyśmy się tutaj udać. Ja tutaj po prostu przyjechałem, wam tą drogę przeskipowałem i zobaczcie, co tutaj genialnego będziemy mogli znaleźć. Czajcie to! Mamy prowizoryczne auto Freda Flintstona, <laughs> czy też właśnie ludzi z czasów prehistorycznych. Mamy tutaj chyba jakiegoś, kurde, kierowcę, który w ogóle stworzył to auto. Ja cię wypłynę, bo zaraz się uduszę i zaraz wam z powrotem to pokażę. Zobaczcie, mamy tu jakiegoś kierowcę, który prawdopodobnie zginął w wypadku, skacząc z tej skały, przez którą, no dzięki której się przed chwilą wybiłem tutaj i wskoczyłem do wody. Ale to jest naprawdę genialny easter egg, który podesłał mi jeden z moich widzów, żebym pokazał wam to w formie ciekawostki. Wiecie, znowu wypłyniemy. Zobaczcie w ogóle, jak tutaj kilka kół ma, nie? Z tych kamieni. Auto wygląda niemalże identycznie jak auto Freda Flintstona z genialnej bajki mojego dzieciństwa. <laughs> Tak więc takim smaczkiem żegnam was. Jeśli wam się podobało, stawcie koniecznie łapkę w górę i czekajcie na kolejne materiały na moim kanale z Far Cry'a Primal. Cześć!